Dobra, no to zaczynamy. Po pierwsze, Simon mówi totalny, totalny bezruch, czyli że się nie ruszacie. Nawet A, S, D, nic. Możecie tylko w miejscu robić rzeczy. Dobra, no to po pierwsze, Simon mówi kucnij.
Klaudusia chyba. Nie, on trzyma.
Ten był ostatni, wiesz? Dobra, dalej. Podskocz. Hmm. Podskocz. Dobrze. Simon mówi podskocz.
Puścił shifta. Jarek puścił. Tak, dwa czternaście puścił, znaczy puścił ten.
Dobra, powoli idzie. Jeśli się do mnie tepa. Już nie tepamy. Dobra, no to dalej. No i co mnie... Miałeś trzymać shifta, puściłeś, przegrywasz, proste. Dobra, Simon mówi podskocz.
Miał być raz podskocz.
A nie milion razy. Dobra, podskocz. No to dalej. Yy... Hmm. Simon mówi puść kucanie. Kucnij. Kurde, mocni zawodnicy. Dobra, Simon mówi możecie się już rus- ruszać. I Simon mówi osoby z trzeciego rzędu niech się udadzą do drugiego i trzeciego, żeby... No inaczej, osoby z trzeciego rzędu, Simon mówi, niech idą do drugiego i pierwszego, żeby był, wiecie, żeby tutaj pierwszy, pierwszy był pusty i te dwa pełne.
Okej.
No tutaj o, chyba. O. Dobra, no i dalej gramy. Simon mówi kucnij. Podskocz. Kurczę, ciężko będzie. Dobra. A, widzicie, już jedna osoba.
Dobra, Simon mówi. Simon mówi, dobierzcie się w pary. Nie było, że, nie, że możecie wstać, co nie? Ten, ty wyjdź. Fry, fry i śliwa zostajecie, a ten jeden wychodzi. Simon mówi wyjdź. No ty, Kano X, wyjdź. Trzeba było nie wstawać. No i została was. No. I teraz ty, wybierz jed-, albo dobra. Hmm. Odpadasz, bo nie masz pary. Goodbye. Pa. Dobra, weź tam stań. Dobra. Simon mówi, te cztery osoby, które są, niech idą do pierwszego rzędu, niech się rozstawią tutaj. Simon mówi.
Za co?
Wstałeś. Nie ma faworki, nawet dla ciebie.
O ty.
Dobra, została was trójka.
To nie ma, ej, tu nie ma, tu nie ma wyjścia. A, jest zalepione.
Dobierz się w pary. Jezu, znów P H wygrał, bo jesteście dziwni. Nie było Simon mówi.
O, Echa, możesz mi dać elitę.
Ha.
<laughs>
Wygrałeś.
Możesz mi dać elitę.
Tylko poczekaj, bo trzeba drugie miejsce ogarnąć. Weź tej stanie jako pierwsze miejsce tu.
Jego...
Dobra, Antek i V trzy.
Jak to, ej, jaki on ma nick na D C?
Chodźcie, już bez Simon mówi, chodźcie. Bo wy i tak już przegraliście.
Jaki ty masz nick, fan?
No już normalnie się ruszajcie, Jezus.
A, Denis.
No, stańcie tutaj, gdzie ja.
Dobra. <laughs>
I jak ja na Simon mówi, biegniecie do drzwi, kto pierwszy wygrywa. Simon mówi start.
Antek, przegrywasz.
Perła.
No i V trzy wygrywa.
Niestety. Nie można pereł.
V.
<laughs> Okej. No niestety.
Wygrywasz milion. No i...
A mogę komuś oddać tą elitę?
Mi możesz oddać.
No możesz, jeśli chcesz.
To Wersonowi.
Eee.
Ziomek.
Dobra. No to weź, wyślij mi jego nick na privie.
To już.
A ten drugi to drugie miejsce to chyba... Witam.
Siema.
To ma sens, po prostu ludzie się wypieprzają na tych parach, bo połowa osób nie ogarnia. No.
Będzie drugi ten event jeszcze?
No można, ale no... Pornhub <laughs> wygrał i to jest śmieszne. Ale chociaż mam dowód, że wygrał, do Najlexa wyślę i będzie git.
A widziałem, jak się zaczęli ruszyć. Tak słyszałem właśnie, że nie było Simon mówi.
No ale ludzie się zaczęli ruszać. <laughs> Jezus, ale ktoś wygrał fartem. Ale normalnie by pies wygrał, gdyby tego shifta nie puścił.
No ale to, bo mi już bardzo ręka bolała, no kurwa.
Empero na tego, jak biegliśmy, użył oszust.
No wiem.
No, a tak kur...
Dlatego nie wygrał.
No niestety.
Dobra, to...
Ale mi już tak palec bolał, że już po prostu nie myślałem o tym.
No to P H.
Kurwa, ale miałem...
Komu chcesz oddać elita? Jeszcze raz?
Temu Wersonowi.
To wyślij mi na P V jego nick, bo...
To ci wysłałem.
To jest ten, to jest ten.
Tak.